Dzień dobry, szczęść Boże, tutaj Troluciak, czyli wasz ulubiony i najlepszy youtuber na polskim YouTubie i w ogóle na YouTubie. I dzisiaj będę mówił, dlaczego TikTok. Tak, TikTok, ta aplikacja taka, zabawna aplikacja. Jest taki bardzo popularny i głupi, więc wam już mówię. Jest taki, ponieważ większość społeczeństwa jest głupia. Ich poziom rozrywki, jak to w ogóle można nazwać rozrywką, no jest trochę niski ten poziom, <laughs> przyznajmy tak delikatnie niski. Więc też materiały te najbardziej popularne są głupie mocno. Czyli materiały popularne są popularne i są głupie, czyli większość ludzi robi materiały głupie, być popularni jednak. Logiczne myślenie. I to się stało takim rak community, którym tyle jak raz, raz TikToka miałem przez kilka dni. No i nie fajnie było, bo nie polecam. Widzicie osobę, a wam mówi, mam TikToka, to uciekajcie lepiej, co nie? Ech, uciekajcie. Do widzenia. Myślę, że wam pomogę tym długim materiałem, jak zawsze. Do widzenia. Hejka.